Cześć, witajcie w Królu Arturze. No i przede mną przepiękne jezioro tutaj Avalon, gdzie możemy samonować postaci i sobie dzisiaj troszkę posamonuję, ale zanim, no to chciałem, żeby to też był taki troszkę odcinek poradnikowy, więc omówimy sobie jakieś takie moje doświadczenia właśnie związane z tym summoningiem. Mamy dwadzieścia sześć dni za sobą w tym Early Accessie. No i zobaczmy sobie, cóż w tym jeziorze możemy znaleźć. Więc zaczniemy troszkę od końca, a skończymy na summoningu. Kogo te moje wynurzenia czy też przemyślenia nie interesują, no to może sobie tam przewinąć, jak na przykład chcę zobaczyć tylko summoning. No więc tak, do każdego z tych banerów, które tutaj widzicie, mamy rate info, czyli po prostu gra nam pokazuje, jakie jest prawdopodobieństwo wylosowania. No, trzy ostatnie banery dotyczą reliktów, trzy pierwsze dotyczą właśnie bohaterów postaci. Więc tak, tu są nasze zasoby, jakie mamy, to z tego raczej się średnio korzysta. No i to jest ciekawa dosyć opcja, gdzie można sobie tutaj coś nabyć, o ile ma się odpowiednią walutę, więc można nabyć bohaterów, no z tym, że taki legendarny bohater kosztuje pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt właśnie takich tutaj złotych shardów. No i tak, i to są tak zwane memory stone'y. Tu jakby ktoś nie wiedział, to jeżeli nie mamy danego bohatera, a nabędziemy taki memory stone, tym samym pozyskujemy bohatera. Jeżeli go mamy, no to taki memory stone służy nam do zwiększania poziomu rycerskości bohatera. No i tu mamy tygodniowe taką ofertę, a tu mamy ofertę, która się raz na jakiś dzienna, tak, raz dziennie się zmienia. To samo dotyczy reliktów dokładnie. I trzecia opcja jest taka, gdzie możemy sobie wymienić bohaterów, znaczy te memory stone'y, tak, kamienie pamięci, bohaterów właśnie na tą walutę albo relikty na te zielone tutaj shardy. Jeżeli coś mamy za dużo, to możemy sobie wyklikać i przerzucić właśnie tutaj do wymiany, wymienić, dostajemy tą walutę. To są te trzy dolne opcje. No i teraz chwilkę na temat też trzech dolnych banerów dotyczących reliktów. Jeden dotyczący tych reliktów opartych na płomieniu, na fire, drugi oparty właśnie na mrozie ze śnieżkami i trzeci oparty na burzy, wietrze, jakkolwiek by to zwać. Wszystkie mają takie same tutaj mniej więcej warunki. Tu można sobie oczywiście podejrzeć co i jak, jakieś detale. No i oczywiście Mercy po sześćdziesięciu otwarciach tych biletów. No i co mi się tutaj do tej pory no, udało wywnioskować? Ano po pierwsze te, że tak powiem, te bilety, tak, ta waluta tutaj jest, summon tickety są nawet trudniejsze do pozyskania niż te bilety dotyczące bohaterów. W zasadzie każdy z tych biletów ma tylko swój sklepik, czyli jeden możecie nabyć tutaj na przykład w klanowym shopie. Tutaj pewnie mam i gdzieś tu wykupione. Tu dotyczą te burzy, już w tym tygodniu wykupione. Kolejny możecie kupić w arenowym sklepiku i te tutaj dotyczą właśnie frost, tak, czyli mrozu. Tych nie mam wykupionych, dlatego że kupiłem sobie właśnie Memory Stone, tutaj widzicie Sergiusza. I teraz także oszczędzam na kolejnego bohatera, tego Florentiusa. Natomiast te poprzednie właśnie ze sklepu tego mm, gildii, tak, naszej, miałem wykupione. Z areny najpierw kupię bohaterów, no i trzeci jest w tym specjalnym shop, shopie, to jest ten Forbidden Dungeon Shop. Tutaj też są te oparte na ogniu, czy też płomieniu. No i z racji tego, że właśnie dosyć ciężko je pozyskać, to tam no przynajmniej te dwa staram się wykupywać, o ile mam na to walutę. Ale jeśli chodzi o przywoływanie, to moje doświadczenia już tu są dosyć przykre. Nie udało mi się oczywiście żadnego legendarnego tutaj tego reliktu zdobyć i tu widzicie, mam dwadzieścia sześć do Mercy, tu będzie jakoś trzydzieści osiem, no i tu będzie trzydzieści siedem do Mercy. No i generalnie radziłbym tutaj jednak zgromadzić dziesięć tych ticketów, bo te dziesięć przywołań gwarantuje Wam właśnie jeden ten rzadki relikt, tak? Jak ja tu sobie pojedynczo losowałem te relikty, no to niestety większość z nich była do tych common czempionów albo uncommon czempionów, zdecydowana większość. Bardzo mało rzadkich reliktów trafiłem w tych, które już tu widzicie. Startowaliśmy oczywiście od sześćdziesięciu, No i nie mówiąc już generalnie o legendarnych. Mamy teraz te banerki, to jest Normal Summon. No tutaj dostajecie je tam z misji, dostajecie też, one się tu czasem same w ciągu dnia pojawiają tam w liczbie bodajże trzech, jeżeli jesteście dosyć długo w grze. No i należy je po prostu sobie tu wylosować. Absolutnie odradzam zużywanie tutaj kryształów, żeby przywoływać na tym banerze postaci. Tutaj można tylko zdobyć co najwyżej rzadką postać bez legendy. Ona też no, zdarza się dosyć rzadko. Tu jak widzicie te rarki mają prawdopodobieństwo zero przecinek dwadzieścia trzy procent, więc rzadko wypadają, szkoda na to kryształów. No i jest, mamy baner Special Summon, gdzie już legendę możemy dostać. No i cóż, on jest tutaj póki co na stałe w tej grze, więc te rzeczywiście bileciki zbieramy w grze. Po zrealizowaniu misji dziennych mamy jeden bilecik. Dodatkowo w grze można zdobyć jeszcze troszkę innych. Idzie to też dosyć powoli. No i tu miałem doświadczenie takie, że gra mnie zachęciła na początku. Dosyć ładnie tam mi wpadło dwie czy trzy legendy, nie dochodząc do Mercy, co dla mnie <laughs> jest w ogóle anomalią, bo w poprzednich grach mam dużo więcej pecha. Natomiast już po raz drugi do tego Mercy tutaj zdążam, dwadzieścia pięć mi zostało, więc i poprzednio było Mercy i tutaj kolejne bileciki zużywam. No i mamy tutaj na bodajże dwa tygodnie ukazuje się taki Rate Up Summon, czyli mamy tutaj dedykowanego bohatera. Wcześniej był Merlin, teraz jest Bedivere. Obaj świetni, więc generalnie no, tutaj też jest to Raid Info, właśnie troszeczkę inne, czyli ten dedykowany bohater ma zero przecinek osiemdziesiąt trzy szansy na przywołanie, a pozostali, tu też niepełna pula, tylko czterech dodatkowych bohaterów mają zero przecinek dwa mniej więcej. No i tak. No i cóż, to by było chyba na tyle, o ile moje przemyślenia, więc możemy sobie teraz jeszcze zobaczyć, czy cokolwiek mi tu wpadnie. Do, do tej legendy zamierzam iść już na maksa, także zużywając kryształki, no bo może coś mi się wzmocni. Ale najpierw spróbujmy tutaj tych właśnie biletów. Tu mam takie doświadczenia, że w zasadzie puszczam je na bieżąco, nie czekam do tych dziesięciu, bo średnio i tak jedna rarka na te dziesięć mi wpadnie. No ostatnio właśnie tylko do tego Mercy ciągle dochodzę, więc powiedzmy, że zbliżymy się teraz i zobaczymy, czy coś tu jeszcze ciekawego się pojawi. Zaczęliśmy od Uncommona. Jest i pierwsza rarka. Tutaj zobaczymy, czy coś, co ja buduję. No nie zupełnie. Ralph, no gdzieś tam grał, widziałem, ale na pewno nie u mnie na koncie. Więc tutaj też będzie Uncommon. I to jeszcze Uncommony mam ze dwa zbudowane, już przynajmniej, więc w ostatnim filmie i jest legenda, jest legenda, a więc nieco wcześniej niż Mercy. No znowu Ginewra, ojejku, jejku, jejku. Ginewra mnie polubiła. No szkoda znowu, że nie coś nowego, ale to jest moja druga kopia do Ginewry, a więc będzie wzmocniona jej rycerskość. No dobrze, dobrze, że przynajmniej nie do Mercy doszliśmy. I, no i wzmocnię sobie Ginewrę. No i weźmy jeszcze ten ostatni bilecik, zobaczymy, co tu wypadnie. Też rajka. No i tego też nie, nie zrobiłem, tego czempiona, więc może na kiedyś się przyda. No i słuchajcie, tutaj jeszcze dopowiadając, nie mam potwierdzenia, czy to Mercy się resetuje, czy się nie resetuje, kiedy za dwa dni pojawi się nowy baner. Mógłbym oczywiście dziesięć wylosować, ale trochę Was pomęczę, bo gdyby mi tutaj rzeczywiście wpadła jakaś legenda też nieco wcześniej, no to bym sobie zaoszczędził tutaj no, na, na tych biletach, czy później na diamencikach. No i jest Geret, to jest New, czyli ostatnia brakująca rarka na moim koncie właśnie uzupełnia drużynę. Też nie mam zamiaru jej na razie robić, ale jak tutaj może wiecie, może już mówiłem, każdy czempion w tej grze może się przydać. Tu są Różne rzeczywiście miejsca, gdzie różnych czempionów trzeba wykorzystywać. Dobrze, Jana nie chcemy. Zobaczmy tutaj kolejne summoningi. Tu też będzie uncommon jakiś. Tutaj oczywiście summonuję, bo jeżeli byłby Bedivere, to wcale bym się nie zmartwił o jego kopię. A tutaj jest też czempion, którego od samego początku powtarzam, że chciałbym mieć, czyli Gillian. No ale to musiałbym ją trafić z tych takich właśnie niewskaza-, tych, tych czempionów, których prawdopodobieństwo jest już dużo mniejsze. No, idą nam te bileciki. Pięć już poszło. Oczywiście zachęcam do komentarzy, jakie wy macie doświadczenia właśnie z tymi banerami. Jeżeli macie jakieś inne, no to chętnie tam też posłucham, co tam byście ewentualnie mogli dorzucić do tych moich informacji. No, na razie u mnie tutaj zielono. Będziemy zużywać pewnie za chwilę kryształy, no i niestety trochę ich pójdzie. No ale już po prostu chcę mieć też już tego bohatera wylosowanego tutaj dodatkowego. Gdyby miało się to Mercy skasować, no Arturem też nie gram, więc generalnie gdzieś tam on to wzmocni właśnie tą rycerskość swoją, ale rarka po rarce. No i tego też nie gram. No i zaczynamy zużywać diamenciki tutaj. Zostało mi szesnaście, czyli to będzie jakieś no, ponad dwa tysiące kryształów, jeżeli miałbym dojść do Mercy. No ale i tak miałem taki zamiar, więc, więc cóż, zobaczymy. No, może, może zaoszczędzę, jeżeli coś by się wcześniej pojawiło. A jeżeli nie, no to po prostu zobaczymy. Także no, grając free to play staram się zaoszczędzić jak najbardziej. O, to jest Jerry, bohater ostatniego odcinka, kiedy właśnie z tej drużyny na Gorgosa wykolegował no, Merlina, najlepszą postać, to już Wam zachęcam do obejrzenia. No i to jest bardzo dobra rarka, którą mam zbudowaną i chętnie wzmocnię, jeżeli chodzi o rycerskość.
Uncommonic. Oj, pójdzie tych kryształów. No ale cóż. Długo biłem się z myślami, czy je wydawać, ale skoro już i tak jestem tak głęboko w Mercy, a są tu e, bardzo fajni bohaterowie poza samym Bediverem, e, więc e, jest Tristan, który byłby dla mnie kopią. O, Klementynę zacząłem budować, więc też się przyda. Jest właśnie ta od początku gry tutaj Gillian, którą chcę. No jest oczywiście najbardziej możliwa tutaj trafienie Bedivera, gdzie też bym chciał tą rycerskość jakoś tam powoli budować. No i jest jeszcze Lot, którego nie mam, który może nie ma jakichś rewelacyjnych recenzji, ale skoro nie mam legendy, a ostatnio niestety tych duplikatów trafiam sporo, właśnie kolejny raz Ginevra wpadła, no to, no to mógłby być i jakiś nowy lot, który na pewno swoje miejsce w grze znajdzie. Ojejku, dużo tych kryształów idzie, no cóż. Zaraz sprawdzimy, ile do tego Mercy brakuje. Kolejny Maul. No jeszcze cztery. A więc, a więc tu ponownie dojdę do Mercy. No ale na poprzednim banerze skończyło się troszkę wcześniej, więc zobaczymy przynajmniej, co będzie. Jeżeli będzie to Gillian, to stwierdzę, że i tak się opłacało. I jeszcze jedna tutaj okazja. Nie ma. No i kolejne sto pięćdziesiąt kryształów. No i teraz już powinna być ta legenda. No i zobaczmy, co to będzie. Niech to będzie Gillian na osłodę. Tak, to widzicie już taki złoty rozbrysk, więc doszliśmy do Mercy. No i cóż to będzie?
Good intentions do not guarantee good results.
No nie, jest to kopia Bedivera. Też nie jest źle. Też nie jest źle, choć nadal tej mojej faworytki nie mam. Ale widać, jeszcze będę musiał poczekać. Bediver zaraz tutaj u mnie zostanie wzmocniony. Diamentów poszło, czy też kryształów, co niemiara. Tysiąc już mi tylko zostało. No więc mamy Omówiony summoning w tej grze. No i mogę tutaj pierwsze wzmocnienie właśnie tutaj mojemu Bediverowi zrobić, a także drugie już wzmocnienie do samej Ginewry. Ok, także dajcie znać, czy, czy tam jeszcze walczycie tutaj o kopię na tym Rate Up banerze w komentarzu. No i tu widzicie po prostu, pomyślałby kto, że dwie, dwa poziomy rycerskości zdobędę już na jakiejś legendzie. No ale akurat Ginewra jakoś mnie polubiła. Słuchajcie, to, to tyle. Trochę summoningu i omówienie właśnie tych wszystkich banerów. Jak możecie, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę albo napiszcie w komentarzu, jak wy do tego podchodzicie. Dzięki, trzymajcie się, cześć.